Tego się nie spodziewałeś. Nawiedził cię wujek Suchar.
Kobieta bierze prysznic, a nagle słyszy dzwonek do drzwi. Szybko wskakuje z prysznica i biegnie nago do drzwi. Pyta, kto tam? Tymczasem mężczyzna, który zagląda przez dziurkę od klucza, odpowiada: ty mały rozczochrańcu, jest mama! Bandyta wchodzi do banku, kradnie pieniądze z kasy, po czym podchodzi do jednego z klientów i pyta: widziałeś, co zrobiłem? Tak, i mam zamiar zadzwonić na policję. Złodziej przyłożył mu pistolet do głowy i go zastrzelił. Podszedł do następnego klienta z tym samym pytaniem, na co ten odpowiada: nic nie widziałem i nic nie słyszałem, ale moja żona widziała. Przychodzi facet do spowiedzi i mówi do księdza: ojcze, cały czas słyszę głos, który mówi mi, co mam robić. Czy jestem opętany? Na co ksiądz odpowiada: nie, synu, jesteś żonaty. Kelnerka przynosi zamówione pączki, a siedzący przy stoliku klient dziękuje. Całuje rączki za te dwa pączki. Po chwili kelnerka przynosi ciastka, a uprzejmy klient mówi: za te ciasteczka całuję w usteczka. Na to jakiś gość podpowiada: zamów jeszcze zupę.